Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj moim gościem jest Maciej Wysocki, trener grający w klasie okręgowej Zorzy Ochla. Witam, trenerze.
Witam wszystkich bardzo serdecznie.
No na początek gratulacje. W sobotę pierwszy mecz pana w roli trenera Zorzy i wysokie zwycięstwo 5-0 z Kargowią Kargowa, która przecież no, zajęła miejsce za Zorzą zaraz, ósme w lidze, więc to nie jest jakiś zespół no, typowany na słabsze pozycje. No jak to tam? Fajny początek, miło tak wygrać.
No fajny początek, miły, no bardzo dziękuję. No każdy trener pewnie by sobie wymarzył taki początek, no 5-0, przede wszystkim 0 z tyłu to cieszy. Mieliśmy jakieś założenia na ten mecz. Zawodnicy wykonali je w 100%. Aczkolwiek no, też nie chciałbym tutaj popadać w jakąś tam euforię po tym meczu, bo trudno po pierwszym meczu wyciągać daleko idące wnioski. Trzeba wziąć pod uwagę wszystko, jesteśmy amatorami, są wakacje, być może część zawodników, dokładnie, być może część zawodników była gdzieś na wczasach, nie dojechała i tak dalej.
Urlopy?
No, pierwsze koty za płoty tak naprawdę. Zobaczymy po trzech, czterech kolejkach następnych, czy Zorza taka mocna, czy po prostu przeciwnik był tego dnia mniej dysponowany.
Propozycja objęcia zespołu Zorzy na krótko przed startem i po niespodziewanym odejściu Michała Grzelczyka, trenera Grzelczyka, zaskoczyła pana? Długo się pan zastanawiał, czy też powiedział, biorę to, próbuję, nie ma problemu?
To znaczy długo nie miałem możliwości się zastanawiać. Sytuacja była bardzo dynamiczna. Otrzymałem telefon od prezesa Tomka, tak naprawdę szykując zajęcia, bo byłem na zastępstwie akurat trenera Mateusza Reusa przy drugim zespole. I powiedziałem, że oddzwonię po treningu, ale tak już przeczuwałem, bo gdzieś tam się w kuluarach słyszało różne historie. Przeczuwałem i powiem szczerze, że byłem na nie, bo już jakby byłem po słowie z prezesem Murawskim, że zostaję przy tym projekcie, przy młodzieży i zostaję asystentem w czwartej lidze na tych samych zasadach, co byłem. No ale po telefonie z Tomkiem, gdzieś tam, z Tomkiem Godziszem oczywiście, przekonał mnie do projektu.
Powiedział, jak on to widzi. Tak naprawdę z Michałem Grzelczykiem bardzo dobrze się znamy. Współpracowaliśmy ostatni rok, bo Michał był przy U17, a powiedzmy chłopcy, którzy się nie łapali, grali u mnie w makroregionalnej lidze juniora starszego, więc na co dzień współpracowaliśmy. Z tego co wiem, to nawet Michał delikatnie mnie tam namaścił, za co mu dziękuję. I tak naprawdę wieczorem jeszcze ciężka rozmowa mnie z prezesem Murawskim czekała, taka ponadgodzinna, już po zmroku.
No tak, bo
Doszliśmy do porozumienia i cieszę się, że tak się stało.
jak pan przyjął zespół? No w sumie chyba w tym środowisku się wszyscy znają, więc pewnie nie było problemów.
Tak, no generalnie kilku zawodników nie znałem, nie będę ukrywał, ale lwią część gdzieś tam zawodników miałem okazję już poznać, z niektórymi właśnie pracowaliśmy w ostatnim sezonie w rezerwach czwartoligowej Lechii, a z niektórymi to nawet gdzieś tam, jak sobie pogrzebałem gdzieś tam w historii, to się okazuje, że gdzieś tam na boisku razem czy przeciwko sobie występowaliśmy.
Odświeżył pan. No przed nowym sezonem zarówno zarząd Zorzy, jak i trener Grzelczyk mówili: twardo walczymy o czwartą ligę. Jak to teraz? Potrzebuje pan deklaracji? Dostał pan zadanie od zarządu?
Nie.
To wycofali się, czy jak?
Powiem asekuracyjnie, jakby nie wiem jak zarząd, no jak rozmawiałem z prezesem Tomkiem, to na wstępie jakbym usłyszał, że słuchaj, taka i taka sytuacja, przychodzisz, walczymy o awans, nie podjąłbym się tego. Znam tylko jednego trenera, taki był kiedyś tutaj pan Arteniuk, który gdzieś tam, nie wiedząc, gdzie Zielona Góra leży, telefonicznie złożył deklarację, że on drugą ligę utrzyma i on jechał w ciemno, on obiecywał, a jak to się później skończyło, to już nie chcę tego komentować, więc prezes Tomek przekonał mnie do fajnego projektu. Fajne po prostu nazwiska, które mi wymienił chłopaków. Jest taka mieszanka dojrzałości z młodością. Chcemy grać ofensywnie, chcemy zająć jak najwyższe miejsce w tabeli, ale mowa była gdzieś tam o jakiejś trójce, że to by było progres w stosunku do ubiegłego roku. Jakby to było gdzieś w trójce, by było ok. Jak będzie coś więcej, fajnie, ale na pewno bym nie składał deklaracji takiej, nie podjąłbym się tego, jak ktoś powiedział, stary, przychodzisz, bo walczymy o awans, to bym się głęboko nad tym zastanawiał, bo nie oszukujmy się. W zeszłym sezonie, w poprzednich sezonach w Ochli, no, grał reprezentant Polski były, tak, no wiadomo, ma swoje lata.
No tak.
Grało kilku chłopaków ekstraklasowców.
Którzy dotknęli ekstraklasy, tak.
Też już jakby są, tak, dotknęli ekstraklasy. Nie udało się awansować, to co takiego miałoby się teraz nastąpić po moim przyjściu i po kilku, powiedzmy, transferach młodzieży oraz tych doświadczonych typu Karol Haraś oraz Łukasz Ziętek. Czy to są osoby, Że wskakują od razu w buty tamtych świetnych zawodników i walczymy o awans? Nie wiem.
Ale jak się uda, trenerze?
Jak się uda, jak najbardziej, ale mówię, tonuję nastroje, asekuracyjnie nieco do tego podchodzę. Robimy swoje, chcemy mieć jakiś własny styl ofensywny, bo byłem napastnikiem, ofensywny styl mi się podoba po prostu i idziemy w tym kierunku.
Trenerze, w przeszłości prowadził pan zespoły A-klasowe i w okręgówce również prowadził pan bodajże Chynowiankę. Jak wygląda praca zespołu na tym poziomie? Tygodniowa. To są dwa treningi tygodniowe, trzy, potem mecz. Jak to wygląda?
Powiem szczerze, przerabialiśmy to jeszcze ja będąc zawodnikiem w Nowogrodzie, gdzie tam pan prezes Zygmunt Mikołajczyk, którego serdecznie, jeżeli można, skorzystać z okazji, pozdrawiam.
Jasne. Tak, pan Zygmunt.
Naprawdę dwoił się i troił, żeby nagromadzić fundusze na klasowych zawodników. Stworzył tam takie, można powiedzieć, Eldorado. Chcieliśmy trenować profesjonalnie, a profesjonalnie w czwartej lidze trenować, no to już jest gdzieś 3-4 jednostki. Powiem szczerze, to się w pewnym momencie rozmywa, bo każdy z tych zawodników jeden trening sobie odpuszcza w tym momencie, bo ma pracę, rodzinę, szkołę i tak dalej, bo to są priorytety w amatorskich ligach. I z trzech jednostek robią się tak naprawdę dwie plus mecz.
Plus mecz.
A jeżeli z góry sobie założysz, że są dwie jednostki, ale frekwencja musi być jak najwyższa, taka 90-100%, to ci ludzie się wtedy mobilizują i przychodzą na te treningi. A jak zrobimy trzy jednostki, to jest wtedy po 10, 11, bo zawsze komuś coś po prostu nie pasuje. No trzy treningi w szóstej lidze polskiej ciężko dla tutaj mówię, pracujących, uczących się i tak dalej.
Czyli jak to w Ochli będzie wyglądało?
No, my trenujemy optymalnie wtorki oraz czwartki. Oczywiście dochodzą do tego też jednostki pucharowe, wtedy jest jeszcze dodatkowy przerywnik w postaci pucharu, jest to piłkarska środa. No i wtedy już się robią z tego 4 dni. Dwa treningi plus dwa mecze.
Czyli trener, który prowadzi taki zespół, no musi podejść do tego z takim zrozumieniem, prawda? Bo ktoś ma szkołę, pracę, rodzina, urlopy.
Z dozą, tak, oczywiście, oczywiście, no ja, oczywiście i tutaj no, trzeba podejść do tego z taką dozą dystansu, tak? Nie wymagać tutaj od tych chłopaków, żeby rzucili wszystko, bo mecz to jest świętość. I no mówię, u mnie są priorytety jasne. Rodzina, szkoła, praca. To są trzy takie tutaj czynniki, które są najważniejsze, a potem przyjemności. Piłka nożna to jest takie uzupełnienie, odskocznia, żeby nie dostać po prostu świra gdzieś tam od tego, co się dzieje dookoła.
Czyli na tym poziomie to jest zabawa jakby w piłkę troszkę? No już nie.
No zabawa jest, jak się wygrywa. Jak się przegrywa, no to jest, trochę są to cierpienia młodego Wertera, ale jak się wygrywa, to jest zabawa.
No tak.
Jest zabawa, wszyscy jesteśmy wtedy zadowoleni.
Trenerze, pracował pan z juniorami, to jeszcze niedawno, w ogóle w swojej karierze trenerskiej też pan pracował cały czas z juniorami. Miał pan pewnie do czynienia z utalentowanymi chłopakami, którym się zwyczajnie nie chciało. Jak pan przekonywał, widząc taką perełkę faceta, który ma wszystkie dane, ale mu się nie chce?
Miał pan sytuację, że jednak nie dało rady przekonać i ci chłopcy gdzieś tam grają po A-klasach, okręgówkach?
Miałem mnóstwo takich sytuacji, że nie dało się przekonać. Do pewnego momentu jest wszystko ok, a później no, zaczynają się jakieś, wiadomo, towarzyskie sprawy, gdzieś tam jakieś dyskoteki, miłości, dokładnie, używki.
Miłości, gitary.
No i zmora dzisiejszych czasów, czyli właśnie te używki oraz komputery, gry i tak dalej, dyskoteki. W pewnym momencie chłopak skręca i tak naprawdę no, nie da się tego na siłę. Po prostu trzeba chcieć, trzeba mieć ten gen sportowca, gen zwycięzcy w sobie i gdzieś tam jakiś chociaż ułamek samozaparcia. Jeżeli się tego nie ma, to po prostu no, nie ma co na siłę chłopaka gdzieś tam za uszy ciągnąć, bo mówię, były takie <laughs> przypadki jeszcze takie humorystyczne, że jeszcze nawiążę właśnie do Nowogrodu, że prezes Mikołajczyk to jeździł po jednego gościa do domu, a gość mu się tam za firanką w domu. Mama mówiła, że go nie ma w domu. No to czy to jest sens takiego gościa ciągnąć?
Nie ma sensu, tak.
Bo prezes fajny chłopak, ale tak naprawdę no, jeżeli on się chowa w domu za firanką, prezes go szuka po domu, a mama mówi, że go nie ma, że wyszedł, no to trzeba odpuścić, tak?
Nie ma sensu.
No to prezes robił wszystko i na przykładzie tutaj prezesa, no odpuśćmy takie tematy.
Trenerze, trudniej jest przekonać, bo większość trenerów, z którymi rozmawiam, mówi, że obecnie w tych czasach jest zdecydowanie trudniej niż kiedyś. Czy to jest trudniej przekonać młodych ludzi do treningów, jak za pana młodych czasów, kiedy ci chłopcy jakoś, tak wszyscy przynajmniej twierdzą trenerzy średniego i starszego pokolenia, garnęli się do piłki. Jest trudniej teraz?
Jest trudniej, bo no, młodzież ma alternatywę, tak, do sportu. No, jakieś mówię, tak jak już wspomniałem, jakiś e-sport, gierki, balety i tak dalej. No i dużo innych dyscyplin, dużo innych takich form spędzania czasu. Niektórzy na przykład wolą zamiast w piłkę pograć za darmo, a też nie oszukujmy się, że jeszcze parę groszy nieraz gdzieś tam są w stanie sobie po prostu zarobić, żeby mieć na jakieś własne uciechy, kino i tak dalej.
Wyrwać. Dorobić.
No to oni wolą zapłacić i pójść na jakiś crossfit, na jakąś siłownię i potem gdzieś tam Instagramy po prostu pokazują, co dzisiaj wrzucili i tak dalej. I to mnie zastanawia, bo ja bym wolał iść po prostu na trening z ekipą, odstresować się, pobawić się, potrenować, podtrzymać troszeczkę sylwetkę, formę i psychikę, ale nie, no idą w tym kierunku, nie? No jest trudniej, jest trudniej.
Trenerze, siedzi pan w tym środowisku zielonogórskim, piłkarskim i w sumie w Lechii również kupę lat. Jak pan sądzi, będzie to przełomowy sezon? No, większość kibiców, dziennikarzy, no i również działaczy mówi, że tak.
Znaczy, ja bardzo bym sobie tego życzył i trzymam kciuki. Zresztą <clears throat> byłem na inaugurację Z żoną się wybraliśmy na mecz, bo ktoś mojej żonie nagadał, że pojawiły się lampy na stadionie, nie? Tylko te lampy na razie leżą.
Na razie leżą, tak.
<laughs> To tak mówię humorystycznie, ale wierzę, że te lampy niedługo rozbłysną i zrobi się tak kolorowo, przyciągnie to kibica, środowiska, które piłkarskie, te amatorskie, które grają mecze wcześniej, o jakiejś tam, nie wiem, 16, pójdą sobie zaraz po tym meczu swoim poanalizować własne występy przy meczu Lechii. Idzie to w dobrym kierunku. Sztab jest ogromny w Lechii. Treningi, tak, powiem, że no za moich czasów w trzeciej lidze, a grałem w tej starej trzeciej lidze, czyli jakby no ten poziom jeszcze wyższy, trzeci szczebel rozgrywkowy w Polsce, no to nie ma porównania na tutaj.
Jak na trzecią ligę to jest bardzo duży. Trzeci szczebel pewnie. Trener był asystent i co? Trener bramkarzy też?
Tam był tylko trener tak naprawdę i maser jak miał czas, nie? Czy masażysta jak tam, bo jak mu nie zapłacili, to nie było też masażysty, nie? Trzeba było gdzieś tam dzwonić. No był trener, był kierownik, no bo tutaj to też trzeba powiedzieć, że jak był kierownik, to pewnie był to pan Józef Nieśpiał, no legenda.
No tak, oczywiście. No któż by inny.
I on był, bo on zawsze był. Ale tak naprawdę to, co dzisiaj się dzieje, jakieś tam kamery, WEO, drony, analizy, no takie szachy tak naprawdę, na moją głowę to jest za dużo. No troszkę, może i to jest trochę na wyrost, bo tak naprawdę potem wychodzą piłkarze i to oni grają w piłkę, nie schemat, nie trener i tak dalej. Ktoś się pośliźnie, ktoś tam nadepnie na piłkę i jest błąd, albo tak jak ostatnio, bramkarz zagrywa gościowi nie do tej koszulki i mamy smród od trzeciej minuty, tak?
Mamy.
No to mówię, to później ludzie grają i oni są odpowiedzialni za wynik.
Ale w sumie sportowo, panie trenerze, Lechia ma szansę powalczyć.
Top, top, sportowo top. Te transfery widać, że się sprawdzają.
Jakościowe.
Ja jeszcze mówię, tak bym chciał podejść do tego, żeby no nie pompować balonika mimo wszystko, bo to są młodzi ludzie. Gdzieś jak będziemy tutaj jakąś presję wywierać, to boję się, że po prostu tego nie wytrzymają. Ale jeżeli chodzi o poziom sportowy, o myśl szkoleniową, o jakiś tam plan, to myślę, że Lechia jest w stanie powalczyć o przynajmniej te miejsca 1-2. No tego sobie po prostu życzę, tak? Tylko mówię, no trzeba to zrobić na spokojnie.
Trenerze, i tak na koniec pytanie, które zadaję wszystkim ludziom futbolu, którzy tutaj w tym studio ze mną są. Czemu? Czemu ziemia lubuska jest tą piłkarską pustynią? Czemu nie możemy się doczekać przynajmniej szczebla centralnego? No, to tylko brak pieniędzy? Tylko brak sponsorów? Czy coś jeszcze innego?
No ciężko powiedzieć. Jak pan redaktor nie zna odpowiedzi na to pytanie, to ja się nie podejmę. Ja się nie podejmę. No, na pewno nie jestem mądrzejszy od pana redaktora. Pan redaktor zjadł zęby na futbolu i wszystkie czasy praktycznie od powstania gdzieś tam klubu pamięta, więc no nie podejmę się tutaj odpowiedzi. Po prostu musimy żyć nadzieją
Że komuś się uda.
że to się zmieni, że to się zmieni. I nie mam na myśli tutaj jakby tylko i wyłącznie szczebla centralnego, czyli tak zwanej drugiej ligi, bo ten poziom, ja tak powiem nieskromnie, mnie jako mieszkańca Zielonej Góry, jako mieszkańca dużego miasta, wbrew pozorom, mnie nie urządza. Przynajmniej pierwsza liga gdzieś tam w przyszłości, mam nadzieję niedalekiej, to jest coś takiego, co po prostu by było taką wisienką na torcie.
Byłoby pięknie. Byłoby pięknie. Trenerze, dziękuję bardzo i życzę panu i Zorzy dobrych występów, spokoju, bo to też jest bardzo ważne.
Bez kontuzji, bez kontuzji.
Mniej bez kontuzji, bez nerwów. No i fajnego sezonu i obyście na koniec jednak powalczyli o te pierwsze dwa miejsca.
Znaczy walczymy o jak najwyższe cele, tylko mówię, spokojnie, pomalutku.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję również.